Cześć wszystkim. No, tak kwitnie. Echinopsis, jakaś hybryda. Nie wiem nawet kto z kim, ale jest piękny. No, jestem w pewnej odległości od tego kwiatu, a czuję go tutaj, jak pachnie. A ten to chyba szaleje. Kurde, ile pączków. Patrzcie sobie. No, Mediolobivia już ma za sobą kwitnienie. No to kaktus submamulosus też już przekwit i bardzo dziwnie mi kwitł w tym roku, bo otwierał kwiaty dopiero pod wieczór, co nigdy tego nie robił. Zawsze otwierał przed południem i tak do godziny drugiej po południu już zamykał kwiaty. A w tym roku to dziwne, coś bardzo dziwne. Pod wieczór je rozwijał. To tyle. Pozdrawiam.